Czy kiedykolwiek poczułeś, że ktoś jednym słowem, spojrzeniem, gestem potrafi dotknąć w tobie czegoś tak głębokiego, że sam nie wiesz, skąd wypływa ten nagły przypływ gniewu? Że ktoś, mówiąc coś dla siebie zupełnie neutralnego, porusza w tobie emocję, której nie potrafisz zatrzymać? Może zauważyłeś, że pewne osoby niemal zawsze wyprowadzają cię z równowagi, ich ton głosu, ich zachowanie, ich obecność. Jakby mieli dostęp do niewidzialnego guzika, ukrytego gdzieś głęboko w twoim wnętrzu. Dlaczego właśnie oni? Dlaczego właśnie teraz? Na pierwszy rzut oka to oni wydają się winni, ich brak wrażliwości, ich bezmyślność, ich niedopasowanie do twojego świata. Ale co jeśli to, co w tobie poruszają, nie pochodzi od nich? Co jeśli są jedynie lustrem, odbiciem czegoś, co od dawna domaga się twojej uwagi? Zapraszam cię dziś w podróż w głąb. Nie po to, by znaleźć winnych na zewnątrz, ale po to, by zobaczyć, jak złość staje się listem. Listem pisanym przez twoją duszę, przez lata niedostarczanym, bo za każdym razem spalanym w ogniu reakcji. Dziś spróbujemy go przeczytać. Spokojnie, bez pośpiechu. Jeśli poczujesz, że te słowa są ci bliskie, zostań do końca i rozważ subskrypcję kanału. To pomaga nam tworzyć więcej takich filmów. Filmów, które nie uczą, ale przypominają. Złość bywa nieproszonym gościem. Pojawia się nagle, zbyt intensywna, zbyt znajoma i często zbyt szybka, by ją zatrzymać. Ale złość nie przychodzi bez powodu. Nie jest przypadkiem, nie jest tylko reakcją. Zdarza się, że osoba, która cię irytuje, nie jest wcale problemem. Jest posłańcem. A emocja, która w tobie wybucha, to wiadomość. Wiadomość o twoich ranach, o pęknięciach, których może już nie pamiętasz, o miejscach, które przez lata przykrywałeś uśmiechem, zajętością, milczeniem. Większość ludzi nie czyta tych wiadomości, wyrzuca je, zanim zdąży zerknąć. Zamiast się zatrzymać, krzyczy. Zamiast poczuć, ocenia. Zamiast zapytać siebie, wskazuje palcem. Ale prawda jest taka. Nikt nie może cię naprawdę zranić, jeśli nie dotyka czegoś, co już wcześniej było zranione. Gniew nie zawsze jest walką z kimś. Często to walka z tym, czego nie chcesz zobaczyć w sobie, z tym, co wyparłeś, z tym, co kiedyś uznałeś za słabość, a co tak naprawdę było twoim bólem, cichym, głęboko ukrytym, czekającym na uznanie.
Właśnie tam zaczyna się droga. Nie droga do tego, by już nigdy się nie złościć, ale droga do tego, by złość przestała tobą rządzić, byś zaczął rozpoznawać jej głos, jej obecność, jej sens. Bo gniew, gdy przeżyty świadomie, staje się kompasem. Prowadzi cię nie na wojnę, ale do miejsc w tobie, które potrzebują światła i miłości. Zauważasz czyjeś słowo, spojrzenie, intonację i zanim zdążysz się zatrzymać, już to czujesz. Znajome napięcie w żołądku. Impuls, by odpowiedzieć, by uciszyć drugą osobę albo siebie. Ale co jeśli ci powiem, że to, co cię drażni w innych, to bardzo często ta część ciebie, której sam nie pozwalasz być sobą? Carl Jung nazwał to cieniem. To wszystko, co zostało w nas wypchnięte w mrok, bo nie pasowało do obrazu dobrego człowieka, grzecznego dziecka, silnej kobiety, odpowiedzialnego ojca. Złość, zazdrość, potrzeba uwagi, lęk, chaos nie zniknęły. Schowały się, czekają na moment, w którym zobaczą siebie w kimś innym. I wtedy reagujesz, ale nie reagujesz na tę osobę. Reagujesz na siebie, odbitego w niej. To dlatego czasem nie znosimy ludzi zbyt pewnych siebie, zbyt emocjonalnych, zbyt głośnych, bo w głębi nas jest ktoś, kto kiedyś chciał być właśnie taki, ale usłyszał, że nie wolno, że to wstyd, że to nie wypada. I tak kawałek po kawałku zaczęliśmy się oddalać od siebie, tworzyć maskę, grać rolę i choć dojrzeliśmy, emocjonalnie często wciąż reagujemy jak dzieci, próbując chronić się przed tym samym bólem, który już kiedyś nas złamał, ale istnieje inna droga. Nie taka, która prowadzi do wyparcia emocji, nie taka, która wymaga stania się kimś innym, ale taka, która zaprasza cię, byś usiadł obok swojej złości i wysłuchał jej jak starego przyjaciela, który milczał zbyt długo. Zamiast walczyć z gniewem, można go wysłuchać. Zamiast osądzać drugiego człowieka, można zapytać siebie, co we mnie zostało poruszone. Dlaczego to mnie tak dotyka? Czy to możliwe, że ta osoba pokazuje mi coś, czego sam w sobie nie akceptuję? To nie są łatwe pytania, ale są prawdziwe. A prawda, choć bywa niewygodna, jest początkiem wolności. Wyobraź sobie, że każda emocja, którą czujesz, to posłaniec. Nie przyszedł, by ci przeszkadzać, przyszedł, by ci coś powiedzieć. Ale większość ludzi, gdy tylko poczuje złość, natychmiast zamyka drzwi, tłumi ją, albo pozwala jej wybuchnąć jak ogień, który spala wszystko dookoła. Mało kto potrafi usiąść z nią w ciszy i zapytać, czego chcesz mnie nauczyć? A przecież to właśnie w tych chwilach, gdy coś w tobie wrze, ukazuje się najczystsza prawda o tym, kim naprawdę jesteś. Złość nie mówi o drugim człowieku. Ona mówi o tobie, o twoich ranach, o twoich granicach, o twoim głodzie, uznania, bezpieczeństwa, szacunku. Mówi, tam, gdzie teraz boli, kiedyś też bolało.
Ale wtedy milczałeś, nie mogłeś krzyczeć, nie umiałeś się obronić. Złość to głos dziecka, które nie zostało wysłuchane. Głos nastolatka, który musiał udawać, że nic się nie stało. Głos dorosłego, który tak bardzo chciał być dobry, że zapomniał być prawdziwy. A teraz ten głos wraca. Może nie w słowach, może w ścisku gardła, w bezsenności, w napięciu, które trudno nazwać, w zaciśniętych pięściach, które nie biją nikogo, ale biją ciebie od środka. Czy potrafisz go wysłuchać? Bo jeśli naprawdę go wysłuchasz, nie tylko umysłem, ale sercem, złość przestaje być wrogiem, staje się drogowskazem. Mówi: zobacz, tu jesteś poraniony, ale właśnie tu możesz się uzdrowić. Nie przez walkę, nie przez udowadnianie racji, ale przez spotkanie ze sobą, takim, jakim jesteś, bezbronny, ludzki, prawdziwy. Wyobraź sobie, że stoisz pośrodku ciemnego lasu. Nad tobą zbierają się chmury, wiatr szarpie gałęzie, niebo zaczyna grzmieć i nagle burza. Piorun uderza tuż obok, deszcz spada z nieba jak łzy zranionej duszy, a ty próbujesz go zatrzymać. Rozkładasz ręce, jakbyś chciał powstrzymać wiatr. Zakrywasz twarz, jakbyś mógł uciszyć deszcz. Ale ta burza nie przyszła, żeby cię zniszczyć. Przyszła, żeby ci coś pokazać. Tak właśnie wygląda nasza wewnętrzna walka ze złością. Czujemy gniew i próbujemy go zatrzymać, jakby był czymś złym, niebezpiecznym, nieakceptowalnym. Ale gniew, ten prawdziwy, głęboki, ludzki, to nie wróg, to siła natury. To energia, która nie chce niszczyć, tylko oczyścić, bo burza nie niszczy lasu, ona go obmywa, zmywa kurz, ożywia, przynosi deszcz, który nasyca korzenie. Po burzy wszystko oddycha inaczej, głębiej, ciszej, prawdziwiej. Twój gniew jest jak taka burza. Jeśli go zatrzymasz, zaleje cię od środka. Jeśli go zignorujesz, znajdzie inną drogę. Pojawi się w ciele, w nerwach, w chronicznym zmęczeniu, w braku snu, w duszonym smutku, który nie ma nazwy, ale jeśli mu się przyjrzysz, jeśli pozwolisz sobie poczuć, ale nie ranić, jeśli nauczysz się słuchać tego, co złość próbuje ci powiedzieć, odkryjesz, że pod tą burzą jest przestrzeń, cisza, światło. Złość często jest zbroją, ochroną przed bólem, ale gdy zdejmiesz tę zbroję, zobaczysz dziecko, które kiedyś zostało samo w deszczu. Ono nie potrzebuje, byś był silny, potrzebuje, byś był obecny. Większość ludzi, gdy czuje złość, reaguje zgodnie ze starym wzorem. Wybucha jak wulkan, który zbyt długo tłumił żar, albo zamyka się jak dom, w którym zgasło światło. W obu przypadkach to ucieczka, nie przed światem, przed sobą samym, ale Co jeśli już nie musisz uciekać? Co jeśli to, co czujesz, ta złość, to poruszenie, ten niepokój, to nie są wrogowie, których trzeba się pozbyć, ale przewodnicy, sygnały, że coś w tobie woła, że ktoś w tobie się budzi. Carl Jung powiedział kiedyś, że nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie światło, lecz uświadamiając sobie własny cień. A to znaczy, prawdziwa wolność nie polega na tym, by nic nie czuć, ale by umieć być z tym, co czujesz, bez osądu, bez walki, bez wstydu. Może całe życie próbowałeś być spokojny, być tym dobrym, nie sprawiać problemów, nie krzyczeć, nie złościć się, nie robić zamieszania, ale czy to naprawdę przyniosło ci pokój? Czy może raczej oddaliło cię od siebie? Złość to nie grzech. Złość to granica. Twój wewnętrzny system alarmowy, który mówi, coś tu nie jest zgodne z twoją duszą. I kiedy przestajesz ją tłumić, kiedy zamiast na nią patrzeć jak na wroga, zobaczysz w niej posłańca, coś się zmienia, zaczynasz widzieć, zaczynasz słyszeć, że twoje ciało nie jest kapryśne, ono mówi, że twoje emocje nie są przypadkowe. Wskazuje drogę. Zaczynasz rozumieć, że nie każda reakcja musi być odpowiedzią. Czasem najlepszą odpowiedzią jest cisza. Bo to nie świat musi się zmienić, byś poczuł spokój. To twoje wnętrze potrzebuje być przyjęte, wysłuchane, zrozumiane. Nie każdy, kto się nie złości, jest spokojny. Nie każdy, kto milczy, jest wolny od gniewu. Czasami cisza to tylko zamknięte drzwi, za którymi wciąż krzyczymy, ale istnieje inna cisza, taka, która nie jest ucieczką, ale spotkaniem z samym sobą. Tą ciszą jest świadomość. To właśnie ona jest kluczem do tego, by przestać być niewolnikiem cudzych słów, cudzych gestów, cudzych zachowań, cudzych opinii, bo złość, jak każda silna emocja, działa szybko, uderza nagle. Pojawia się w ciele, w napięciu karku, w przyspieszonym oddechu, w zaciskających się dłoniach. A potem pojawia się w myślach, jak on mógł, jak ona mogła, dlaczego znów ja? Ale między bodźcem a reakcją jest przestrzeń. To jedno z najważniejszych miejsc, jakie możesz odkryć w sobie, bo właśnie tam decyduje się wszystko. Tam przestajesz być automatyczną reakcją. Tam nie jesteś już dzieckiem, które musi się bronić. Tam nie jesteś już cieniem, który walczy o przetrwanie. Tam jesteś sobą, obserwatorem, świadkiem, głęboką obecnością, która widzi złość, ale nią nie jest. To tak, jakbyś patrzył przez okno i widział burzę. Wiesz, że to nie ty jesteś tą burzą. Ona przechodzi, emocja przemija, a ty Zostajesz w centrum, w sobie, w swojej prawdzie. To wymaga praktyki, pokory, cierpliwości, ale z każdą chwilą, z każdym wyborem, z każdym oddechem uczysz się wracać do siebie. Za każdym razem, gdy ktoś cię prowokuje, nie musisz już odpowiadać od razu. Możesz się zatrzymać, wziąć oddech, zamknąć oczy i zapytać siebie, co to we mnie porusza, skąd znam to uczucie, czy ta osoba naprawdę mnie rani, czy tylko dotyka miejsca, które było we mnie niewidoczne. I właśnie wtedy coś się rozpuszcza. Już nie walczysz z drugim człowiekiem, już nie próbujesz go zmieniać. Zamiast tego zaczynasz poznawać siebie. I to jest początek prawdziwej alchemii. Carl Jung mówił, że świadomość to lekarstwo, że to, co pozostaje nieświadome, kieruje naszym życiem i nazywamy to przeznaczeniem. Ale gdy tylko zobaczysz, co naprawdę się w tobie dzieje, gniew przestaje tobą rządzić. To ty zaczynasz prowadzić siebie. To nie znaczy, że już nigdy się nie zezłościsz. To nie znaczy, że wszystko stanie się łatwe. To znaczy, że już nie dasz się tej złości porwać. Nie zatopisz się w niej jak w oceanie, który cię wciąga, bo nauczyłeś się pływać, bo znasz głębiny, których się już nie boisz. I najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że ten spokój, ten prawdziwy, głęboki, nie zależy od innych. Nie muszą się zmieniać, nie muszą cię rozumieć, nie muszą mówić inaczej, patrzeć inaczej, zachowywać się lepiej, bo to nie oni są odpowiedzialni za twój wewnętrzny świat. To twoje miejsce, twoje serce, twoja dusza. I kiedy zaczynasz żyć z tego miejsca, nic co zewnętrzne nie może cię już tak głęboko zranić, bo ty już tam byłeś. Znasz swoją ciemność, dotknąłeś jej i właśnie dlatego nikt nie ma już nad tobą władzy. Nie dlatego, że stajesz się zimny, ale dlatego, że stajesz się świadomy. Nie dlatego, że przestajesz czuć, ale dlatego, że wiesz, co czujesz i dlaczego. Nie dlatego, że stoisz ponad innymi, ale dlatego, że jesteś bliżej siebie. Na początku może to wyglądać inaczej, niż się spodziewałeś. Świat wciąż krzyczy, ludzie mówią, emocje buzują, a ty milczysz. Nie z obojętności, nie z chłodu, ale z miejsca, które już nie potrzebuje hałasu, by poczuć, że istnieje. To właśnie ta cisza, nie ta pełna tłumionych słów, ale ta świadoma, obecna, spokojna, staje się twoją ochroną. Nie jako mur, ale jako dom. Bo kiedy uczysz się siedzieć z własną złością, nie reagując, nie uciekając, nie atakując, zauważasz coś niezwykłego. Złość zaczyna z tobą rozmawiać. W tej ciszy słyszysz głos, którego nikt wcześniej nie usłyszał. Zawsze chciałem, żebyś mnie zobaczył. Od dziecka nikt nie pytał, co naprawdę czuję. Noszę ból, którego nigdy nie wypowiedziałem. Jestem niezgodą na krzywdę, której nie umiałeś nazwać. Jestem granicą, którą inni przekraczali zbyt długo. I wtedy pojawia się zrozumienie. Ciche, ciepłe, nienachalne. Zrozumienie, że złość to nie tylko emocja, to język, język twojej duszy.
Głos twojego wnętrza, które przez całe życie próbowało ci powiedzieć: wróć do mnie, przestań mnie tłumić, zobacz mnie, zanim eksploduje tam, gdzie nie trzeba, na osobie, która nie zawiniła, w momencie, który nie był tego wart. Bo ile razy już tak było? Złość, której nie mogłeś wyrazić w dzieciństwie, wylewała się na bliskich. Krzywda, której nie dałeś sobie wypłakać, zamieniała się w napięcie w klatce piersiowej, zlekceważenie, które udawałeś, że nie boli, w zaciśniętą szczękę, w bezsenność, w niepokój bez powodu. Ale wszystko się zmienia, gdy pozwalasz sobie poczuć, bez natychmiastowego działania. Gdy nie uciekasz od tego, co trudne, ale siedzisz przy tym jak starszy brat obok młodszego, roztrzęsionego siebie. I wtedy złość mięknie, nie znika, bo nie musi, ale przestaje ranić, zaczyna służyć, staje się twoim nauczycielem. Mówi, tu musisz postawić granice, tu musisz powiedzieć nie, tu musisz zapłakać za siebie z przeszłości, tu potrzebujesz być wierny sobie, nawet jeśli nikt cię nie rozumie. Złość nie znika, ale przestaje krzyczeć, bo została usłyszana, a ty zaczynasz słyszeć innych ludzi. Nie jako zagrożenie, ale jako odbicia. Osoba, która kiedyś cię irytowała, teraz pokazuje twoją dawną ranę. Ktoś, kto cię prowokował, ukazuje twoją dawną bezsilność. A ty już nie musisz się bronić, bo siebie już znasz, już się nie odrzucasz. W tej ciszy nie jesteś już ofiarą tego, co na zewnątrz, jesteś twórcą tego, co wewnątrz. To nie znaczy, że świat stanie się nagle idealny. Ludzie nadal będą popełniać błędy. Ktoś cię nie zrozumie, ktoś cię osądzi, ktoś zawiedzie twoje oczekiwania, ale ty już nie musisz oddawać im władzy nad swoim światem wewnętrznym, bo twój pokój nie zależy od ich zachowania. Zależy od tego, jak spotykasz siebie w tym, co czujesz. I wtedy gniew nie musi już prowadzić cię do wojny. Może stać się granicą, wyraźną, cichą, nienegocjowalną. Cisza zamienia się w obecność, a reakcja w wybór. Wybór, by być sobą. Nawet gdy świat oczekuje, że będziesz kimś innym. Wybór, by chronić swoje wnętrze, nie z lęku, ale z miłości. Wybór, by nie dawać się sprowokować, bo to już nie są twoje wojny. Przychodzi taki moment na ścieżce wewnętrznej przemiany, w którym przestajesz pytać, dlaczego on mnie tak rani, a zaczynasz pytać, dlaczego ja na to tak reaguję. Ta zmiana jest subtelna, ale fundamentalna. Bo gdy przestajesz patrzeć na drugiego człowieka jak na winnego twojej złości, a zaczynasz widzieć go jak lustro, które pokazuje twoje własne rany, Otwierasz się na coś większego, na współczucie, nie na litość, nie na pobłażliwość, ale na głębokie rozpoznanie, że każdy człowiek, który cię prowokuje, sam również cierpi, że osoba, która rani innych, sama kiedyś została zraniona, że ten, kto nie potrafi słuchać, sam nigdy nie został wysłuchany, że ktoś, kto kontroluje i krzyczy, często nie robi tego z nienawiści, ale ze strachu. I nagle zamiast reagować gniewem, zaczynasz czuć zrozumienie. Nie oznacza to, że się zgadzasz, nie oznacza, że akceptujesz przemoc, ale oznacza, że nie potrzebujesz już walczyć, bo rozumiesz, że ich zachowanie to nie twój ciężar, to nie twoja odpowiedzialność, to nie twoja rana do leczenia. Twoja odpowiedzialność to twoja reakcja, a ty już potrafisz wybierać, bo zobaczyłeś, że pod gniewem kryje się coś delikatnego, coś kruchego, coś, co było niewidoczne, gdy osądzałeś, ale co staje się wyraźne, gdy patrzysz oczami duszy. Jung powiedział kiedyś, że spotkanie dwóch osobowości to jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli zachodzi reakcja, obie się zmieniają. I właśnie to się dzieje, gdy patrzysz na drugiego człowieka nie jak na winowajcę, ale jak na towarzysza podróży. Niektórzy pokazują ci, kim możesz się stać. Inni, kim nie chcesz już być, ale wszyscy, absolutnie wszyscy, pokazują ci coś o tobie samym. To jest esencja projekcji. Zaczynasz rozumieć, że to, co cię drażni w innych, często jest tym, czego nie chcesz zobaczyć w sobie, ale też to, co cię zachwyca, to coś, co w tobie cicho czeka na przebudzenie. I wtedy złość przestaje być przeszkodą, zaczyna być pytaniem, co we mnie domaga się uznania, co próbuję w sobie stłumić, a może kogo w sobie próbuję zagłuszyć. Osoba, która cię irytuje, przestaje być problemem, staje się nauczycielem, może trudnym, może niewygodnym, ale prawdziwym, bo pokazuje ci coś, czego sam o sobie nie chciałeś widzieć. To jest największa alchemia wewnętrzna. Nie chodzi o to, byś był tylko dobry. Chodzi o to, byś był cały, ze swoją czułością i ze swoją złością, ze swoją siłą i swoją kruchością, z tym, co w tobie jasne i z tym, co cień wciąż przykrywa. Bo dopiero wtedy, gdy obejmiesz cały swój cień, przestajesz go rzucać na innych. I właśnie wtedy nie tylko przestajesz się złościć, zaczynasz widzieć, zaczynasz rozumieć, że każdy człowiek niesie swoje zmagania, że każdy nosi w sobie dziecko, któremu czegoś zabrakło, że każdy, nawet jeśli rani, wciąż próbuje, nieporadnie, niewłaściwie, być kochany. I wtedy przestajesz reagować jak ofiara, a zaczynasz odpowiadać jak dusza.
Twoja obecność staje się uzdrawiająca, już nie musisz nic mówić. Twoja cisza, twoje spojrzenie, twoja łagodność mówią wszystko. I to nie znaczy, że akceptujesz zło. To nie znaczy, że pozwalasz się ranić, ale przestajesz odpowiadać z bólu, bo odpowiadasz z jasności. Z miejsca, które już nie potrzebuje walczyć, by istnieć. Złość to informacja, nie kierunek. Ona przychodzi, by ci coś pokazać, ale to ty wybierasz, co z nią zrobisz. Możesz ją wylać na innych, możesz ją stłumić, albo możesz ją wysłuchać, przyjąć i przemienić w świadomość. I wtedy naprawdę nikt nie ma już władzy nad twoim spokojem. Być może całe życie próbowałeś kontrolować swoją złość. Uczono cię być spokojnym. Mówiono, nie przesadzaj, nie krzycz, zachowuj się jak dorosły. I tak, dzień po dniu, zacząłeś oddalać się od siebie, aż pewnego dnia obudziłeś się w świecie, w którym nie wiedziałeś już, co naprawdę czujesz. Zamiast autentyczności pojawiła się maska. Zamiast szczerości mechanizm przetrwania. Zamiast głosu duszy głos lęku, że ktoś cię nie zaakceptuje. I może właśnie dlatego dziś, jako dorosły człowiek, wciąż reagujesz na pewne osoby jak dziecko, które boi się być sobą. Bo każda złość, która cię przerasta, pokazuje, że jeszcze nie w pełni wróciłeś do siebie. Jung nazwał ten proces indywiduacją, stawaniem się sobą. To nie jest droga do doskonałości. To droga do prawdy, do zintegrowania wszystkiego, co w tobie zostało rozdzielone. Miłości i złości, światła i cienia, siły i kruchości. I właśnie w tym, co trudne, zaczyna się prawdziwa integracja. Złość nie jest przeszkodą na tej ścieżce. Ona jest drzwiami. Bo tylko wtedy, gdy zobaczysz, co w tobie boli, możesz przestać to ranić w innych. Tylko wtedy, gdy przyjmiesz swój cień, przestajesz projektować go na świat. Nie musisz być już idealny, nie musisz się już bronić. Wystarczy, że jesteś obecny przy swoim gniewie, przy swoim smutku, przy swoim rozczarowaniu. Nie po to, by je kontrolować, ale po to, by ich wysłuchać, bo złość, która została wysłuchana, przestaje krzyczeć. Smutek objęty przestaje ranić. Lęk rozpoznany przestaje paraliżować. I wtedy coś w tobie się otwiera. Już nie tylko rozumiesz innych, ty ich czujesz. Już nie analizujesz sytuacji, jesteś w niej świadomie. Już nie bronisz swojej prawdy, żyjesz nią. To właśnie jest wolność emocjonalna. Nie życie bez emocji, ale życie, w którym emocje nie kierują tobą z nieświadomości. Wolność nie polega na tym, że nikt cię nie drażni, ale na tym, że nikt nie może cię wyrwać z twojego centrum. Bo już wiesz, kim jesteś, już znasz swoje granice, już rozpoznajesz swoje mechanizmy, już wiesz, kiedy mówi twoje wewnętrzne dziecko, a kiedy przemawia twoje dojrzałe ja.
I choć czasem wciąż będzie bolało, już nie będziesz się z tym utożsamiać. Ból przestanie być twoją tożsamością. Stanie się sygnałem, zaproszeniem, latarną świecącą na ścieżkę większej świadomości. Może kiedyś marzyłeś, by nikt cię nie prowokował, by świat przestał cię ranić. Ale dziś już wiesz, nie chodzi o to, by świat się zmienił. Chodzi o to, byś ty wrócił do siebie, bo twoje serce należy do ciebie. Twoje emocje to nie są błędy, to przewodnicy, głosy twojej duszy, która nie chce, byś żył na autopilocie. I jeśli pozwolisz sobie czuć, bez ucieczki, bez tłumienia, bez wstydu, odkryjesz coś, co przez lata było uśpione. We własnym wnętrzu odnajdziesz spokój, który nie zależy od nikogo. Nie musisz go już szukać w drugim człowieku. Nie musisz go zdobywać przez aprobatę. On już tam jest. Był zawsze. Czekał tylko, aż wrócisz do siebie, bo cisza nie zawsze oznacza zgodę, łagodność nie zawsze oznacza słabość, a spokój nie zawsze oznacza, że nic nie czujesz. Czasem największą odwagą jest nie odpowiedzieć. Nie dlatego, że boisz się konfliktu, ale dlatego, że już nie jesteś jego częścią. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, zostaw komentarz. Podziel się, z jakiego miejsca nas oglądasz. Niech ta sieć dusz stanie się jeszcze bardziej widzialna. Zasubskrybuj kanał, jeśli czujesz, że to miejsce jest twoje. A jeśli chcesz, przekaż to dalej. Może właśnie dziś ktoś obok ciebie potrzebuje przypomnienia, że złość nie jest wrogiem, ale zapomnianym listem od duszy. Dziękuję, że tu byłeś.